Nadszedł ten moment w moim życiu, w którym muszę kupić sobie samochód, więc to zrobiłem i dziś mogę już go odebrać. Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem oczywiście Szczypson i tak jak powiedziałem na samym początku, dziś kupię, a raczej już kupiłem, odbiorę dzisiaj y, samochód, mój samochód w Minecraft, więc jak widzicie w końcu będę tutaj, prawda, ja, Tościk, Szczypson, tutaj policjant, będziemy w końcu normalnie podróżować sobie autkiem, a nie tak na piechotę wszędzie, co to jest w ogóle za gonienie ten, jak widzicie garaż to już od dawna czeka na to, żeby wjechać tutaj jakimś autem, więc moje auto kupiłem, za niedługo dowiecie się jakie to jest, ale zanim cokolwiek to zostawcie łapkę w górę, pięć tysięcy łapek w górę i wlatuje kolejny odcinek na kanał, więc zachęcam do tego, żebyście zostawili tą łapeczkę w górę. Zapraszam również na mój drugi kanał Szczypson Plus, tam będę nagrywał sobie Fortnite'a, streamował Fortnite'a i tak dalej. Eee, kiedy? W najbliższym czasie chciałbym zacząć, ale tak jak wiemy wszyscy, rozpoczyna się szkoła, więc dopiero jak się rozpocznie szkoła, to tak naprawdę się okaże, ile czasu mam ja i ile czasu będą, będzie ogólnie na to, żeby takie rzeczy robić. W każdym razie możecie tam wbić, zasubskrybować, to was nic nie kosztuje, a jeżeli coś wrzucę, to będziecie to widzieli. E, dodatkowo możecie wbić na Szef Shopa. Pum, tutaj, prawda, na Szef Shopie można kupić sobie koszuleczki. Nie mam na sobie niestety dzisiaj, ale e, możecie sobie kupić etui. O, tu mam na przykład etui obok, e, więc można sobie takie coś kupić. Jest tam właśnie, czeka na was, więc wbijcie, jeżeli jesteście zainteresowani. Też możecie wbić na Instagrama, tak jak za każdym razem mówię, to co odcinek, tyle rzeczy jest do powiedzenia, ale jest po prostu w opisie link do Instagrama, tam możecie wbić, wrzucam sobie różne story i tak dalej. Dobra, zanim przejdziemy do auta, to ja chciałbym pójść powiedzieć Davikowi o tym, że biorę auto, ponieważ prawda jest taka, że ja jestem policjantem, więc wiecie, ja prawo jazdy to od razu w pakiecie dostałem, a Daveson, kurczę, on będzie się pewnie interesował, jak tutaj do, zdobyć, e, prawda, sobie, jak to się nazywa? Prawo jazdy, ale na to też mam odpowiedź, ponieważ też otworzyłem specjalny taki biznes tutaj w Minecrafcie, który też wam dzisiaj pokażę, który polega właśnie na tym, że będzie można robić, prawda, sobie prawo jazdy w Minecraft, więc to będzie mega fajne. Dobra, słuchajcie, lecimy od razu do Davika i mówimy mu, że mamy coś tamten. On powinien być u siebie na chacie. O, jest u siebie na chacie, dobra, uwaga. E, pytanie, czy tu jest T N T, nie ma, <laughs> dobra. E, wjeżdżamy mu od garażu. Halo, halo!
Halo?
O, Daveson, słuchaj, e, pro...
O! Ja nic nie zrobiłem, policja!
<laughs> Nie, ale, ale słuchaj, ale słuchaj, ja mam dla ciebie dobre informacje.
Ja, to nie ja! Dobra, dobra, przyznaję się, nie trafiłem gumą do kosza, ale to było, to nie było w miejscu publicznym, tylko w moim domu.
Ale nie... Dobrze, dobrze, nie interesuje mnie to, szczerze mówiąc. Nawet jakby to było w miejscu publicznym, to... Znaczy wiesz, lepiej jakbyś do kosza wrzucił, ale no nie będę za takie rzeczy ścigał. Poza tym nie miałbym czym ścigać. A jeżeli już mówimy o tym, czym miałbym kogokolwiek ścigać, to słuchaj, kupiłem auto. Nie wierzysz mi. Nie wierzysz mi, że kupiłem auto, tak? No to, to, to...
Teraz sobie jaja robisz, od kiedy by policja miała tyle pieniędzy?
Dobra.
We, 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 we.
Kurczę, no właśnie widzisz, to cię zaskoczę dzisiaj. E, słuchaj, bo o kurczę, co to tutaj, poczekaj. <laughs> To jest, no wiem, wiem, wiem.
Bo to trzeba robić pa.
<laughs> I zamknięty garaż, dobra, no rozumiem, dobra, ale czekaj.
No i dźwignia została, dźwignia została.
O, ale zepsułem mechanizm. A nie, dobra.
Dobrze? Mów.
Dobra, no w każdym razie słuchaj. Dostałem informację dzisiaj rano es em esem na mój, prawda, telefon z etui z Chef Shopu, że, e, <laughs> że, prawda, jest, e, samochód czeka w porcie, więc ja chciałbym z tobą pójść, żebyś, e, prawda, nagrać twoją reakcję na moje auto, bo ja wiem, jak ono wygląda. Widzowie nie wiedzą, ty też nie wiesz, więc zrobisz sobie, prawda, reakcję na to, jak wygląda mój wóz. Jesteś e, chętny, czy raczej wolisz iść grać w, w PlayStation? Albo Nintendo?
Cześć, idę grać w Fortnite'a.
Aha, dobrze, dobrze. No to widzicie, jak widzicie...
Nie no, pójdę to <laughs> pójdę zobaczyć twoją furę.
To chodź, chodź do portu, bo, bo tam...
Ale to jest Lamborghini? Ferrari czy bardziej Fiat?
No, troszkę daleko temu do Lamborghini, ale czekaj, bo ja nawet nie wiem, gdzie to w tym porcie będzie, to trzeba tu gdzieś znaleźć.
A, ja, dobra, jak policja, jak policja to się kiją chyba wozi, nie?
Czekaj. Czekaj, bo nie wiem, gdzie to jest. To może w jakichś tych, po, tych, chociaż nie no, w, w tych, jak to się nazywa? Jak to się nazywa? Powiedz mi. Nieważne, tu, tu nie ma auta.
Eee, pokoje?
Pokoje, <laughs> no w pokojach raczej nie będzie auta. Yy, ale gdzieś tu powinien być, szukaj, szukaj, gdzieś powinien być w porcie wóz. Ej, dobra, widzę, widzę wóz, widzę wóz, chodź, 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 chodź.
Takie coś!
Gdzie ty jesteś? A, tam. <laughs> Nie, bo to jest mój family van, kurczę, no nie rozumiesz?
Ja.
To jest idealny wóz, prawda, do jeżdżenia, prawda, z ekipą.
Dobra.
Eee, ale ty nie masz prawa jazdy, nie możesz jeszcze wsiadać.
Ej, nie jedzie!
No bo widzisz, bo ty nie umiesz.
Jak się włącza się?
Ja wsiadam i od razu, kurde, działa. Dobra, no bo to jest moje auto, bo ty nie masz prawa jazdy i ty jeszcze nie pod... Ej, zostaw mi ten. O, widzisz, tam jest... Ale co to jest w ogóle? Bo y, dostałem właśnie informację, że dostanę paliwo też w, w gratisie, więc super fajnie, bo mamy już paliwo.
Fuel.
Ale dobra, czekaj, czekaj, bo ja muszę... Ile jest paliwa? Wysiądź. Ty widzisz, nie możesz.
Jest.
Ja, ja od razu odpalam. Mam pięć tysięcy, prawda, nie wiem, litrów na trzydzieści tysięcy wolnego, więc czekaj, ja doleję litra. Gdzie tu jest? Tu jest, pa, patrz, patrz, patrz to, patrz to.
Koleg...
Bo ja tu mam wlew na paliwo. E!
Ej, masz to na łbie! Co ty zrobiłeś?
Co ja robię?
Nie masz samochód na głowie!
<laughs> Nie wiem. Ja... Nie wiem, ale jestem siłaczem, nie? Dobra, czekaj, leję paliwo, leję paliwo, uwaga. Do, o, tu się tak leje, trzeba trzymać.
Kurde, ja też.
Nie wiem, dlaczego mi to w ogóle na łeb skoczyło, nie wiem, co się stało. Myślałem, że mi ukradłeś już wóz, nie? Ja już się wystraszyłem. Dobra, czekaj, zatankowałem, a możesz, możesz wsiąść na, prawda, nie na miejsce kierowcy, bo ty i tak nie możesz jeździć.
Kolego, ale... Kolego!
Dobra, ej, stary, mam dwadzieścia pięć tysięcy litrów, chłopie, nie?
Kolego, ta fura nie odpala.
Dobra, uwaga, pierwsza przejażdżka, prawda, czekaj, tylko ja może zmienię e, kamerę na pierwszoosobową.
Kolego, ta
O, witam, Dave.
ta fura nie odpala.
Co?
Ta fura nie odpala.
Jak nie? Ej, co jest? Stary, zepsułeś mi wóz.
Ona... To nie ja! Ona już tak miała!
Dlaczego ty mi zepsułeś wóz?
To już tak miało, serio, trzeba iść do mechanika, zepsuty wóz kupiłeś.
A nie ukradłeś mi kluczy?
Nie no, jak to, kurde, nie mam twoich kluczyków.
Nie, ukradłeś mi klucze, na bank tu były gdzieś klucze. Dlaczego mi nie działa to?
Nie mam twoich...
Oddaj mi klucze.
Nie mam kluczyków!
Oda- oddaj mi klucze.
Nie mam kluczyków! Ale wiem, kto może mieć.
Davik.
Ale wiem, kto może mieć.
Dave, mi się wydaje, że ty masz kluczyki.
Dobra, ja nie mam, ale wiem, kto może mieć.
No, kto?
To nie jest takie proste, bo ty się możesz zdziwić.
Nie, powiedz mi, kto ma... Dawik.
Kurde, no ale chciałem sobie pojechać.
Ale dalej nie działa. Kurczę, zepsułeś mi wóz. <laughs>
To nie ja! On już tak miał. Jakiś wadliwy produkt.
No nie, no nie wiem. <laughs> Nie rozwalaj mi wozu. Ej, ale kier- nie mogę jechać do przodu po prostu. Dlaczego tak się dzieje? Stary, zepsułeś mi wóz.
Nie ja nie zepsułem wozu, on już taki był.
Daveson, zepsułeś mi ten wóz, ja nie wiem, o co chodzi, ale przyszła mi jeszcze jedna myśl.
Ale czy ty naprawdę zamówiłeś sobie taki wóz?
Ale czekaj, no właśnie, tak jak teraz myślę, to on był, kurczę, dwuosobowy, a nie, a nie sześcio, bo tu jest chyba, nie, pięcioosobowy tu jest. I tak mi się wydaje, <laughs> że chyba sobie pomyliłem auta. Ale podobne były, podobne były, w sensie ja się nie znam troszkę na autach.
Kurde, no to szukaj tej fury.
Ale może to czyjś inny, może to czyjś inny, ale tu może gdzieś jest jeszcze jakaś inna fura, która ten, która tutaj powinna być, kurczę.
No.
A może, może to nie jest, co jest, co jest?
Ej, ja coś tam widzę. No tam.
No to jest przecież ten wóz, który ja zamówiłem. Dobra, chodź, chodź, te, to na pewno będzie działało. Dobra, mam kluczyk do niego, to jest, to jest to na bank, czekaj. Wow, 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 co jest?
Nie! Ja nie mam prawa jazdy!
Ste, nie rób, stary! Nie, no bo mi rozwalisz wóz, wysiądź, wysiądź! Jezu.
Kurde.
No, dobra, ja teraz mogę. Ale mnie wystraszyłeś, Daveson, czekaj, ja sobie zatankuję go do pełna, bo... Bo tu jest, kurczę, widzę, że nie za dużo... E, bo z, z, widzisz, nie umiesz wysiadać nawet z wozu i ci zadaję, kurczę, prawda, obrażenia.
Ej, ty też byś nie umiał.
Dobra, czekaj, bo- no zatankowałem, zatankowałem, dawaj, wsiad... Nie, no, ale czy, ale czy ty możesz, czy ty możesz wysiąść, prawda, z...
Dzięki.
Ale nie, rób, nie, bo mi wy...
Jak to się prowadzi?
Nie umiesz prowadzić jeszcze!
Aaaa!
Nie! No i ty mi zepsułeś wóz.
Aaaa!
Jezu. Daveson, wsiadaj, wsiadaj. Dobra, kurczę, bo ty jesteś...
Jestem.
Nie, nie, ty jeszcze nie możesz... Czekaj, muszę sobie włączyć pierwszą osobę, bo ja nie umiem jeździć na tej dziwnej. Dobra, uwaga, wyjeżdżamy tu. Jak ci się podoba wóz? Fajny?
Kurde, no dobra bryka, ale jak się tym jeździ?
Dobra, bryka, co? No ja normalnie tu jeździsz tak, patrz, wsi- w- zaparkuję, prawda, do mojego garażu pięknego. Widzisz to? Widzisz, jakie piękne parkowanie?
Kurde.
Pa, i teraz...
Dobra.
I to jest to, co potrzebujemy. I tu zamyk... Eee, bo mnie zamknęło tam w sumie. Ty już nie wsiadaj, nie, nie, nie rób! Nie rób! Proszę wysiąść.
Jadymy dur!
Nie, nie, no już wyderzyłeś mi w żywopłot. Nie, no przesuń się, David, bo mi zarysujesz, zar- bo mi zarysujesz wóz. Nie rób, bo mi zarysujesz wóz. We, no i kurczę, na przystanek mi wjeżdżasz.
Dobra, nie umiem tym jeździć.
No i widzisz, Daveson, coś ty narobił. Pa, ja, o ja, co jest? Nie mogę wsiąść. Kurczę, Daveson.
Nie umiem tym jeździć. Od kiedy ty masz prawo jazdy?
Ostatni raz. Ja od zawsze, odkąd jestem policjantem, mam prawo jazdy. Poli policja umie jeździć.
Kurde, to
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, wsiadaj, bo ci muszę pokazać miejsce, w którym ty też będziesz mógł się nauczyć. Bo widzę, że ci to średnio idzie, a ja mam takie miejsce, w którym wiem, jak to zrobić, żebyś potrafił. Pa, jedziemy sobie tu, prawda? I tu zakręcamy na tej jezdni ziu, ziu, i patrz, co tam jest na drugim końcu jezdni, widzisz to?
O kurde. Ale weź, kurde, wyjechałeś.
Pa, tu ścinam zakręt trochę. No dobra, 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 dobra. Pa, widzisz, kurczę, co tu jest?
Kurde.
Zbudowałem, ale czekaj, wjeżdżamy do środka.
Ja.
Wjeżdżamy do środka.
Ja.
Dobra, dobra, ja jestem w środku, gdzie ty jesteś?
Ja!
Pa, nie, ale, ale, pro, ale proszę siąść, proszę siąść, bo ty, bo ty tu znowu ten, jak, jakie...
Ho, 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 ho!
Dejwik, na co byś chciał zrobić prawo jazdy, co? Możesz sobie wybrać, prawda, jeden z tych wozów. O, tu... <laughs> Ale nie wsiadaj, one nie działają.
Ale one są niezdolne do użytku.
No bo, bo nie masz kluczyków. Ja mam.
Daj klucza.
Nie, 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 nie mogę ci dać.
Pożycz kluczyk, pokaż jak wygląda.
Nie mogę ci dać klucza, bo to jest klucz do mojego wozu.
Ale ja nie wiem jak wygląda, ale ja...
Ale nie, ale słuchaj, ale to jest miejsce, w którym ty będziesz mógł, pra... ja sobie tutaj, o, ja tu przyjdę od drugiej strony, proszę, zapraszam tu do kasy. Nie, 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 od drugiej strony. Tu, prawda, widzisz to?
Dzień dobry.
O, i tu możemy, prawda, sobie porozmawiać. Tu możesz się zapisać, prawda, na kurs jazdy i ja cię wtedy zapiszę i będziesz mógł się nauczyć, będziesz sobie mógł jeździć.
O czym?
Co ty na to? Cześć, ale nie w ten sposób, możemy normalnie rozmawiać. Widzisz to?
Cześć.
Chcesz się zapisać, czy nie chcesz się zapisać?
Cześć.
Dobra, no to rozumiem, że nie. <laughs> Nie no, co?
Cześć. Cześć.
Dobra, cześć. <laughs> Dobra, Daveson, tu będziesz mógł, prawda, jak, jak już się namyślisz, jak już uzbierasz odpowiednie pieniądze, bo to swoją drogą też kosztuje, to będziesz mógł, prawda, tutaj przyjść i sobie wykupić, prawda, jazdy, nauczyć się jeździć yy, autem.
Nie będę płacił policji.
Tymczasem dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Widzimy się na następnym odcinku już jutro o godzinie dziewiętnasta dziewiętnaście. Przypominam o kanale yy, Szczypson Plus, przypominam o Instagramie i zachęcam do wbicia na Szef Shopa. I do Davika też możecie wbić, link do niego kanału jest w opisie. Trzymajcie się, na razie. Pa, pa.